Witajcie. piątego stycznia. Końcówka urlopu jeszcze dzisiaj i jutro. I powrót do pracy, niestety. No ale jeszcze cieszymy się tym, co jest. Około godziny jedenastej przyjechałem do gołębi. Pogoda przepiękna. Słońce świeci, niebo niebieskie. Lato. Ale mrozek jest. Śnieżek aż skrzypi pod nogami. Jak się obudziłem o ósmej rano, to tutaj na termometrze o ósmej rano było minus osiem, a teraz jest minus trzy. Mniej więcej minus trzy jest na termometrze. Więc w gołębniku w nocy nad ranem tutaj było minus, około minus pięciu. Jest kilka stopni zawsze, dwa trzy stopnie cieplej, ale niewiele cieplej. Zobaczymy za chwilę, czy woda zamarzła. Podgrzewacze chodziły od południa, od wczoraj, włączone są. Ja tu gołąbkom zajechałem, sklepy otwarte, kupiłem trochę sałaty. One są zamknięte, szczególnie tamte w wolierze, więc co jakiś czas, co dwa tygodnie im jakieś resztki z domu przywożę. Teraz za dużo resztek nie miałem, to im dokupiłem. W nocy nic nie padało od wczoraj. Widać po śladach. Wczoraj tutaj byliśmy z tatą. Nic nie dopadało. Ręka marznie szybko, więc zaraz wyjdziemy do środka i zobaczymy, co tam się dzieje. Dobra, wchodzimy do środka. Spokojnie, nie uciekać. Co tam, ptaszki? Już, już na dwór. Spokojnie trochę. Trzeba was nakręcić najpierw. Samczory. O, karma jeszcze jest, a woda, zobaczcie. Podgrzewacze działają. Mróz nam nie straszny. Zobaczymy, ile jest w środku temperatura. Niewiele cieplej niż na dworzu. dwa i siedem. Karma. E, jeszcze. Jeszcze do wieczora starczy. Jęczmień trzeba wyjeść. Jak to tutaj wygląda wszystko w środku? Nie najgorzej to wygląda, jak to mówią. Dolot. Zginął przed lotami. Nie ma tip tego, nie ma gumki. Jest na samym znaczniku czerwonym. A wrócił po lotach, a zginął na wiosnę. A jak u samiczek? Wszystko dobrze? Jak woda?
Na wodę to one mają resztkę, więc później wymienimy na koniec. Kupelki. Bardzo dobrze, bardzo ładnie. A jak jedzonko? Macie coś jeszcze? Coś tam jeszcze macie. No, trzeba wyjeść. Przed odjazdem dostaniecie. Ładny? Ładny. Dzisiaj nie posprzątam, bo wszystko przymarznięte. O, już się dorwały do sałaty. Tak? Już sałata? Tu jest samiczka, widzicie? Ma kropkę na głowie. Zaznaczyłem te wszystkie młode różnymi znakami. Jednej zrobiłem na skrzydłach kropki malutkie. Innemu zrobiłem na główce. No i to jest ta samiczka. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale jeszcze ją obserwuję. Ale to chyba ta z kropką na główce jest samiczką. Na razie jej nie przesadzam, bo nie pali się, ale może dziś albo jutro ją przesadzę. Jak będę miał pewność. Już na sto procent. O, od mrozu się naklejki psują. Dziadostwo. Dziadostwo z Allegro. Psuje się, ale pamiętajcie o tym, to jest najważniejsza naklejka. Zawsze o tym zapominacie, a nic was to nie kosztuje. I od razu mówię, mi za to nie płacą, więc to z innego powodu trzeba dawać. Tylko dlatego, żebyście po prostu częściej moje nowe filmy widzieli na głównej stronie. Nikt mi nie płaci za subskrypcję, pamiętajcie. Nic was także to nie kosztuje. Dobra, koniec reklamy, idziemy dalej. A ty kim będziesz, samcem czy samicą? Ty masz kropki na skrzydle i na razie nie wiadomo. To młodziak, który w październiku na dach wyszedł, więc same samczory. No prawie same. Jak tam, sałata nie smakuje? Dzisiaj duży mróz w nocy, więc radzę się najeść. Panie Macieju, to jest pan Maciej z Kossakowa. A to jest przybłęda z czarnym tipesem. Albo to jest pan Maciej, ja już ich nie rozpoznaję. Nie mam pojęcia. Wczoraj zacząłem wstępne parowanie. Zaraz wam pokażę. Tutaj w tym gołębniku zaczynam wstępnie parować. Wczoraj wsadziłem dwa czerwone. Zaraz zobaczymy, co tam się z nimi dzieje. Samczyk. No idź do samicy. To jest samiczka.
No dawaj, samczyk, chcę zobaczyć, czy się sparzyłyście, czy nie. Cholera was wie. A tutaj woda zamarzła. O, tutaj nie ma. Zobaczcie, kamień. Tu trzeba wodę wymienić. Tutaj nie było podgrzewaczy. I mimo, że w środku, w murowanym, to tak przy minus ośmiu woda zamarzła. Wczoraj ładnie gruchał, ale dzisiaj jakiś taki nie swój jest. Może się wystraszył, jak wszedłem. Dobra, jeszcze do jutra minimum posiedzą. Jak tam sałatka smakuje? Smakuje chyba. A wolierowce? Coś tam skubią. Moje samiczki. Piękności. Ładny? Samiczka. Przez siatkę i tak słabo widać. Niewiele zobaczycie. Lepiej przez tą. Zjadać. Sałata zdrowa. Niepryskana z Hiszpanii, z Lidla. Dajcie znać, czy wydajecie sałatę swoim gołębiom i zieleninkę w zimę. Ja cały rok daję. Najczęściej daję liście chrzanu, pokrzywę i botwinkę. No ale teraz oczywiście tego nie mam świeżego, więc w zimę daję tak naprawdę tylko sałatę, bo do niczego dostępu nie mam oczywiście ze świeżych, bo robię im czasami kapustę kiszoną i mielę, na karmę daję, ale zazwyczaj to warzywa, marchewkę, seler, pietruszkę, takie rzeczy, pora. Zazwyczaj jak robię rosół, to obierki blenduję. Słuchajcie, ręka mi zamarza. siedem minut nagrywania, a nie czuję ręki, muszę zmienić. Zmieniłem na prawą. Chociaż mam małą kontuzję, wczoraj się nabawiłem. Damy radę.
Siwa samiczka. Doszła do siebie, ona po szczepieniu była jedna z najsłabszych, ale jest dobrze już. A to mój najstarszy mój biały, pierwszy mój biały praktycznie, pięć złotych w Radzyminie. Ta samica jest kupiona, ona ma obrączkę siedlecką. Stara, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jeden z pierwszych moich gołębi. A ten co tak przymarzł, leży na tej desce. Zaraz zobaczymy. Nie, nic mu nie jest. Kubkę robiła samiczka. Zimno jej. Ładna samica. Ją dostałem na jesieni. Dostałem parę całą i młodziaka w klatce. Samca się pozbyłem, oddałem. Ale mam dwa młode po niej. Tego pierwszego, co przywiozłem, i jeszcze jednego na jesieni późniaka, późniaka wychowałem. To chyba ta samiczka właśnie z kropką to jest po niej. Ta. O. Chyba po niej. Piękna pogoda, ale zimno strasznie. Ręce marzną. A wy jak? Sparzyłyście się? Coś tam samczyk jakby pokazywał, że się sparzył. Tak ładnie podlatuje do samicy. Zobaczcie, jakie piękne słońce. Tylko wypuścić gołębie, żeby sobie polatały. W taką pogodę to by chodziły. Słoneczko, niebo niebieskie, mrozek. No ale niestety. Nie, czy on na gniazdo robi? Po jednym dniu? Cholera wie, dobra. Muszę tą wodę do domu wstawić, żeby odmarzła trochę, bo nie mogę im wymienić. Idę, zajmę się tą wodą, wymienię wszystkim wodę i coś jeszcze dogramy. Trochę wam nagram tutaj na dworzu, jak je karmię. Bo ostatnio tylko w gołębniku, ale dzisiaj jest słoneczko. Chociaż tutaj w cieniu siedzę, to i tak jest dość ciepło. Trochę rzepaczku im rzuciłem, trochę mieszanki. W gołębniku został sam jęczmień. Zobaczcie, jak te białe, pobrudzone całe. Tutaj błoto się robi po prostu na tym wybiegu. Teraz nie jest najgorzej. Muszę im zrobić porządną kąpiel niedługo. Ale strasznie się pobrudziły niektóre. Szczególnie ogony. Co, dosypać? Już wam dosypię troszeczkę. Chodźcie. Sobie z bliska zobaczycie.
No, jak głodne to się nie boicie, co? Pod nogi podchodzą. Tu jest taka ciekawostka. Ten biały z czarnym dziobem to jest po szymelce i po grochu. Ciekawe, zapatrzyła się na białego. Rok temu było biało, teraz jest kolorowo. A zobaczymy, co będzie na jesieni. Które zostaną. <clears throat> Oby nadal było kolorowo, a nie szaro-buro. Tego bym nie wytrzymał. Jastrząb. Gdzie się patrzysz? Jedz, a nie jastrzębia. Pod siatką nic ci nie grozi. Patrzcie, ta woliera jest bardzo fajna dla tych gołębi. No tylko jest jeden feler. Że po jakimś czasie, jak jest sporo gołębi na takim wybiegu, wydeptują tą, rozgrzebują trawę, robi się błoto. Przy takiej pogodzie jest fajnie jakiś śnieg, ale jak nie ma śniegu, tylko pada cały czas, no to jest masakra. Te gołębie brudne jak cholera, te białe. A tamte w tamtym gołębniku czyściutkie, bo nie mają styczności z podłożem. No, plusy i minusy. Plusem jest to, że są na powietrzu i sobie latają. No, jecie? Czegoś grubszego chcecie? Jakieś kukurycki może, co? O, co się boicie? A zobaczcie, co się stało z sałaty. Został ogryzek. Ile minęło? Pół godziny, jak przyjechałem? Mniej więcej. Sałaty prawie nie ma. To ostatni młody późniak ze strychu. Samczyk. I samica wyszła od niego z gniazda groszka. Jest w tamtym przedziale. A to jego brat z wcześniejszych lęgów. A tam drugi jego brat, tutaj z gumką za tym płowem. Ten był lotowany. Ten jest najmłodszy. Ale ładny będzie, na białych takich pasach jasnych jest. Ty jesteś na ciemnych pasach, tak?
Do tych grochowych samczyków przywiozłem dwie samice. Do tego i do tamtego. Jeden jest z Roztocza, z W G, a drugi jest z Karpatii. Miałem mało samic, więc nie wiem po co i dlaczego, ale przywiozłem im dwie samiczki. Ale dziś wam nie pokażę. Pokażę wam przy innym filmiku. Nie wszystko naraz. Ten szpaczek to jest po mojej starej szymelce. On był na drugim locie z kabiny. Nie był na próbnym, nie był na pierwszym, bo on był za młody, to był straszny, straszny późniak. Były dwa, był Groszek i ten szymelek. Groszek był na próbnym i na pierwszym i zginął na drugim. A ten był tylko na, na drugim. Tego trochę oszczędzałem na początku, bo mi się kolorek podobał. I dałem go na drugi. I wrócił. Spóźniony troszeczkę z godzinę, ale wrócił. Tamte mniej ufne z daleka sałatę zajadają. Spokojnie, nie boimy się. Ja rzadko je karmię tutaj na ziemi. Prawie nigdy. Tego one takie wystraszone. Ale przyzwyczają się. Gdzie są białe? Same czerwone. A tak ktoś mi pisał, że była biała poczta, teraz jest miszmasz. No jest miszmasz, ale ja nigdy nie ukrywałem, że czerwone najbardziej mi się podobały z gołębi. I nawet jak miałem na początku same białe, to chyba ze dwie pary czerwonych też były od samego początku. Czerwone to od dziecka moje ulubione kolory były. Płowe i czerwone. Zawsze chciałem mieć na, jak najwięcej. Tata lubił szymelki, zawsze miał szymle na strychu. Białe oczywiście lubię i zawsze będę je miał. No tylko z białymi jest jeden problem. Ciężko zdobyć dobry materiał czysto białych, bo te białe, które są na lotach, to jak spojrzycie w rodowody, to one już w drugim pokoleniu mieszane były z siwymi, z grochowymi, z płowymi. Wiadomo, że białe wyjdzie w którymś tam pokoleniu. Nawet po dwóch siwych wyjdzie biały, jak w przeszłości jakiś biały się trafił. Ale ja szukam czysto białych, żeby później młode nie wychodziły z jakimiś tam kantami, nie wiem, z plamami, tak jak ten na plecach. Mewa siodłata. Takich gołębi białych nie lubię, łaciatych. A takich czysto białych zdobyć naprawdę, żeby były dwa, trzy pokolenia wstecz tylko białe, To bardzo ciężko, takich, które by leciały. Ale oczywiście będę szukał. Wszystko z czasem. Na razie spróbujemy trochę białymi, trochę czerwonymi. Ale jak tylko się trafi okazja na dobre białe, naprawdę lotowane, to oczywiście będę je nabywał. Jest podejrzana samiczka. Jesteś samiczką? Jesteś brudna jak nie wiem. Trzeba wam kąpiel zrobić. Może jutro, jak będzie ładna pogoda, to wam zrobię długą kąpiel. A tu Tommy Lee. Zobaczcie, obrączka z flagą. Jedyny mój okaz od Tomka, który się ostał na zielonej spince. Samczyk. Dwa lata już u mnie przetrwał. W pierwszym roku jako młodziak na stówkę poszedł, wrócił. W tym roku starych prawie nie lotowałem. Tam dwa razy je wywiozłem, trzy razy. Dwa razy tam na dziesięć i raz na trzydzieści pięć na jesieni. Później sobie dałem spokój. Więc w tym roku miał łatwe zadanie. trzydzieści pięć kilometrów tylko zrobił. W tym roku skupiłem się na młodych bardziej, na treningach młodych, na stare nie miałem czasu. Ale na wiosnę się to zmieni. Być może, może na pewno raczej będę chciał starymi polecieć na gumki, nie na zegar. Bo tutaj jest mieszanka, sałata, nie wiem co z tego będzie, czy po dwóch lotach, czy po pierwszym cokolwiek zostanie z tych starych białych i tych późniaków, bo te wszystkie czerwone, które tutaj mam, oprócz tych trzech lotowanych, to są późniaki z sierpnia, września. Tutaj nie ma gołębi za dużo po lotach. Jest osiem albo dziewięć sztuk wszystkich białych i czerwonych, które były na lotach młodych w tym roku, a reszta to są albo późniaki, albo dwulatki, które nie były lotowane dalej niż sto kilometrów, te białe. Więc tu za bardzo nie ma się co nastawiać, ale na pewno będę chciał wszystkie przelecieć, przynajmniej dwa, trzy, cztery loty, tak do pięćsetek, trzysetki maksymalnie, no pewnie maksymalnie, ale ciekawe, czy w ogóle coś zostanie po pierwszych dwóch lotach, więc tu się nie nastawiam. Natomiast gołębi mam za dużo. Tu i tak nacisk będę kładł głównie na młode z rozpłodu w tym roku, więc tych starych nie będę za bardzo żałował na wiosnę. Będę chciał, aby wszystkie się przeleciały z kabiny. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może w ogóle nie będzie białych wtedy. Zobaczymy. Czas pokaże, jak to mówi Zenek. Takich brzydali nie lubię, jak, jak ten samczyk. Po dwóch białych wyszedł, ale w przeszłości coś musiało być doparowane.
Jemy, jemy. O, czarnuszek przylazł. Moja gwiazda gołębnika. Jedyny wyróżnia się. Ciekawe, co z tej przybłędy będzie. Czy na pierwszym locie zginie? Dzwoniłem do właściciela. Nie chciał go odebrać, kazał sobie zatrzymać. Twierdził, że z dobrych gołębi. Że mu dużo poginęło na młode. I tak został. Bo co miałem z nim zrobić? Poleci na wiosnę. Co jemy? No, zjadać. Nic lepszego dzisiaj nie będzie. Zostanie wam tylko jęczmień. A te? A wy co, nie wiecie, że jest na dworzu dobre jedzenie? Tu jest sam jęczmień. Wyjecie go później. No, wychodzić na dwór. Do dobrego. Wychodzić, wychodzić. Wychodzić, wychodzić. Moje stanowisko obserwacyjne. Tylko mi herbatę nie wypić. A co tam u samiczek? Zgadnijcie, co przywiozłem do tych grochowych samców. Ciekawe, czy zgadniecie, jakie samice przywiozłem. Dobra, trzeba wodę dać świeżą, bo tu już prawie nic nie ma. Niech one sobie zajadają, a ja wymienię im wodę. Powolutku się z wami żegnam. Jadę do domku, dochodzi godzina dwunasta. Nie ma co tutaj marznąć. Trochę wam dzisiaj pokazałem moich gołąbków. One już tu wyjadły na ziemi, dostały karmę. Do środka dostały świeżą wodę. No i jutro do nich przyjadę znowu na chwilkę. Ostatni dzień wolnego jutro. Tu mam taki mały problem z tym parzeniem, bo przez ten mróz, bo tutaj nie mam dociągniętego prądu teraz. Przez to woda mi zamarza niestety.
Więc jutro będę musiał te gołębie zabrać stąd. No i zacznę znowu parzenie, jak trochę mróz zelżeje, bo nie będę do nich teraz przyjeżdżał. Na weekend zamknę kolejną parę. One chyba się sparzyły, tak mi się wydaje, ale do jutra sobie posiedzą. Najwyżej znowu w weekend je wsadzę tutaj, żeby się parzyły, a jak się sparzyły, to wsadzę inną parę. Mamy czas. Nie chcę ich w klatkach trzymać, tutaj będą miały lepiej się parzyć. No tylko potrzebuję dodatniej temperatury. Najważniejsze, tak jak wam mówiłem, muszę poparzyć białe. Mam chyba tam ze cztery pary do złożenia z tych samców tegorocznych. No i samiczek, które sprowadziłem. Ale to zdążymy. Dobra, do zobaczenia jutro. Miłego poniedziałku. I pamiętajcie o subach. Rośniemy ładnie. Cel na tamten rok zrobiłem. dwa tysiące subów już dawno minęło. Już jest chyba dwa tysiące pięćdziesiąt parę. Was to nie kosztuje, mi pomaga dla zasięgów. Więc zachęcam. Pozdrawiam.